Siemano, jestem esieko, będę z kolejnym filmem z Age of History 2 i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jesteśmy Francją, gdyż, jak pewnie wiecie, ostatnio na Avatar ustawiłem sobie Country Balla Francji, więc w dzisiejszym odcinku mamy 10 lat, aby osiągnąć jak najwięcej. Mam nadzieję, że oczywiście nam się uda dużo osiągnąć, ale jeżeli chcecie więcej filmów z Age'a, to zostawcie subo oraz łapkę w górę oraz możecie też napisać w komentarzu, czy podoba wam się mój Country Ball. A my w takim razie sobie zaczynamy tutaj oczywiście już od podatków. Ustawię sobie to tak, zrobię tak, git. I dobra, teraz robimy w taki sposób, trochę w badania, dajemy fest w utrzymanie wojska, jeszcze jakieś wpływy z podatków oraz dajmy sobie jeszcze w populację i ekonomię. I dobra, pieniądze ogarnięte, ogarnięte, więc myślę, że tutaj tury musimy oszczędzać, bo już jest w jedną turę tak naprawdę pomijamy parę dni, więc trzeba tutaj być dosyć uważnym, ale myślę, że na sam start pójdę sobie tutaj na Benelux, Belgię, Holandię oraz Luksemburg. Potem mogę sobie niby Szwajcarię zaatakować i może, nie wiem, spróbuję coś w Afryce może zrobić. Nie wiem, zobaczymy. Więc na początku tutaj musimy się w ogóle dostać na granicę, no trochę tutaj tur musimy skipnąć. I dobra, teraz myślę, że możemy sobie już tutaj ustalić armię na granicy. I atakujemy sobie Belgię, myślę, że już bez większego przedłużania. Dobra, mam nadzieję, że nie będą mieli dużo jednostek, bo chciałbym ich pokonać, bo chciałbym naprawdę na jak najwięcej osiągnąć w tych oczywiście 10 latach. I dobra, udało nam się podbić Brukselę oraz w sumie wszystko, więc ja bym sobie wziął tutaj Rozejm i dosyć warte prowincje mieli, więc w takim razie jestem zadowolony z tej wojny i tak, zróbmy jeszcze, tak przygotujmy się od razu na Luksemburg, który też sobie chce zaatakować, więc bez zbędnego przedłużania wypowiadam mu wojnę, lecimy tutaj wszystkimi jednostkami i bez problemu, jak widzicie, podbiliśmy. I dobra, jesteśmy już dosyć potężni, mamy już no dosyć sporo prowincji. W ogóle tutaj możemy Francję zrobić, ale tutaj naprawdę mało potrzebujemy. Dobra, więc mamy już tutaj wszystko sobie zasymilowane, jednak chwilkę byśmy musieli poczekać, ale też przygotowałbym się tutaj jednostkami na granicy z Holandią. Oczywiście dodam sobie tutaj punkcik w badania, bo zauważyłem, że mi się właśnie ogarnął nowy. I tak, przygotuję sobie tutaj też jednostki przy okazji na Niderlandy. Poprawiam sobie jeszcze relacje z Włochami oraz z Hiszpanią. Zobaczmy w ogóle, czy możemy sobie Nie, nie możemy sojuszu, szkoda. I dobra, w tym momencie atakujemy sobie Holandię. Czuję, że oni mogą mieć trochę tych jednostek, ale mam nadzieję, że nie mają ich aż tak dużo. Mieli dosyć bardzo dużo, ale pokonałem ich, jeszcze mają? O kurde, to Holandia w sumie jest mocna, jak sobie teraz tak patrzę. Którzy oni? Teraz są już tak naprawdę na słabym rankingu, ale no chyba byli dosyć wysoko, skoro mieli tyle jednostek. Dobra, podbiliśmy. No, dosyć dużą jakby wartość prowincji mieli, dużo, dużo gwiazdek. I dobra, mamy już przyrosty 10 tysięcy, ja sobie to na szybko zasymiluję. Przygotujmy się tutaj na wojnę ze Szwajcarią, którą teraz będę chciał odbyć. Na Szwajcarię naprawdę potrzeba dużo jednostek, więc sobie tutaj zrobię. I dobra, atakujemy sobie teraz Szwajcarię. No czuję, że może być z tym niemały problem, bo Szwajcaria serio... Właśnie, sprawdźmy, którzy... A, już sobie nie sprawdzę, którzy oni są, ale są dosyć wysoko. Byli dosyć wysoko, już nie są, bo oczywiście, bo ich podbiliśmy tutaj.
Dosyć spory kawał im urwaliśmy, ale chyba byli dosyć wysoko. Dobra, no dobrze, że tamtą prowincję tą tutaj sobie jakby obstawiłem, bo mi się do niej nie wbili, a widać, że już chcieli. Dobra, podbiliśmy sobie Szwajcarię, bierzemy sobie oczywiście tutaj wszystko. I dobra, mamy Szwajcarię podbitą, jesteśmy już pierwsi w rankingu, więc jest serio bardzo dobrze. I tak, w sumie co możemy sobie zaatakować? Możemy w sumie się wbić do Afryki. Algieria nas lubi, ale z Włochami mamy lepsze relacje. Więc wiecie co? Poprawmy sobie jeszcze bardziej z nimi relacje. Na przykład poprośmy ich, żeby zaatakowali Monako, bo tak czy tak będę chciał podbić Monako. Dobra, Włochy sobie atakują Monako. Co? Oni się nie... Jak oni się... Czekajcie, bo nie wiem, co się właśnie stało. Włochy mają wypowiedzieć wojnę Monakowi. O, zgodzili się. Nie wiem, co ja jakoś źle trade'a wysyłałem, ale to jest nieważne. Podbiliśmy Monako i mamy lepsze relacje z Włochami. Tak, mamy plus 73 i w tym momencie bierzemy sobie sojusz. I możemy teraz zacząć o wiele większe podboje. Bo taki sojuszyk z Włochami to serio jest dobra opcja. Jeszcze Hiszpania nas dosyć lubi, ale myślę, że możemy sobie przez morze pójść do Portugalii, tak, do Portugalii. Tak więc robimy... O kurde, co ja zrobiłem? Ja nie mogę, ja nie umiem wycelować. Robiłem sobie więcej jednostek i myślę, że możemy się tak wbić do tej Portugalii. Dobra, z Niemcami nasze stosunki nie są najlepsze, ale będziemy sobie ciągle poprawiać relacje. <laughs> Zobaczmy w ogóle, jak tam nasze relacje z innymi krajami. No, <laughs> nie są najlepsze, co jak co. Z Hiszpanią nam się ciągle poprawiają. Ej, tragiczne my mamy relacje, serio. Dosłownie cały świat nas nie lubi, chyba że Chiny, ale z Chinami jesteśmy, właśnie, jesteśmy strasznie daleko od Chin. Kanada nas też coś... Nie, o Boże, ej, serio jest tragedia. Ale dobra, przyszły już nam tutaj jednostki, więc bierzemy sobie i idziemy sobie na Portugalię. I szczerze nie wiem, czy Portugalia będzie miała tutaj dużo jednostek, mam oczywiście nadzieję, że nie. W sensie na pewno będą trochę ich mieli, co nie, ale... No, mam nadzieję, że nie aż tak dużo, żeby pokonać mnie w tej wojnie. Oj, patrzcie, wbiliśmy się już tutaj... O kurde. Wbiliśmy się już tutaj do stolicy. My teraz sobie robimy tak. Dobra. Aż tak dużo nie mają. To już wiem, że aż tak dużo nie mają. Albo jednak może... Nie, no nie. Przesadzam. Nie mają aż tak dużo. Ale dobra, musimy się tutaj cofnąć. Dobra, szczerze jednak chyba zmienię zdanie i chyba jednak mają dużo. Chyba jednak serio mają fest dużo, ale dobra, spróbujemy to podbić. A, nie udało się. Ale my już tutaj idziemy oczywiście posiłkami na Lizbonę od razu. A, to oni będą dalej szli? Nie, dobra, git. Okej, dobra. Musimy tutaj to ogarnąć. Dania nam wypowiedziała wojnę. Świat mnie faktycznie chyba serio nie lubi w tej grze. O Jezus Maria, ile mnie krajów... Ej, nie, bo... Ja teraz dopiero zacząłem sobie patrzeć na konsekwencje tego, że cały świat mnie nie lubi. Ja będę miał tyle ataków, naprawdę. Dobra, ale mi została już tutaj ostatnia armia, więc sobie tutaj już rozwiążę, bo tak czy tak to nic nie da. A ja ich mogłem przecież...
Ej, bo nie, bo oni mają od tego, od Hiszpanii dostęp wojskowy Portugalia, ej. Nie, nie, tak, nie, nieładnie, tak nieładnie. Portugalia zaraz będzie ataki w moją stronę przeprowadzała, no właśnie o tym mówiłem, ale poradzimy sobie. O, mieli coś tutaj na morzu. I znowu się wbiłem do Lizbony, ale to dalej za mało. Wow, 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 Niemcy, nie, nie, ej, nie, nie, bo to się naprawdę źle o nie, o nie, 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 nie. Nie, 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 nie. I bo to naprawdę nie jest dobry pomysł. To naprawdę się bardzo źle skończy. Jeszcze Wielka Brytania mi wypowiedziała wojnę. Nie, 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 nie. O fuck, ale to jest dyntka i ja nie mogę. Co jeszcze Chorwacja? A Chorwacja to powinna być na easy, ale to wiecie co, zróbmy sobie tutaj jednostki, bo takiego ataku nie spodziewałem totalnie, więc trzeba to tutaj się już przygotować. O fuck, zabrakło mi hajsu. Nie, to znaczy tego. No i dobra, jak się domyślałem, nie zgodzili się na rozejm. O! Wielka Brytania się zgodziła na rozejm? Uuu, dobra, to super. I w skrócie jakoś tak wyszło, że zrezygnowałem z wojną z Portugalią i zacząłem się bić z Niemcami. No dobra, w takim razie, skoro Niemcy nas zaatakowały, to to może być w sumie dosyć dobra szansa, żeby sobie pozajmować trochę prowincji. Oni chcą atakować Nigerię, jednak ja nie potrzebuję takich prowincji. I dobra, skąd, gdzie są, co jest, gdzie są nasze, ej, nie, jednostki nam zniknęły, ja przysięgam. Mieliśmy jakieś jednostki, ale skoro już tutaj idzie nasze 32 tysiące, to powinno być w miarę git, a Niemcy też mają w sumie dojazd z drugiej strony. W sumie takie prowincje Niemiec myślę, żeby były serio bardzo przydatne i bardzo fajnie by to wyglądało. Dobra, i teraz sobie tutaj w miarę dosyć spoko podbijamy. Tylko tak, tutaj, z czego widzę, Niemcy nam się tutaj wbiły dosyć mocno. Ale przysięgam, tutaj mi znikają jednostki, o co chodzi. Dobra, ja nie wiem, nie będę w to wnikał, ale wbijamy się tutaj dalej. Nawet już nie patrz na to, że mi Szwajcarię zajęli, po prostu... O, patrzcie, no i patrzcie, jak teraz byli rozgromieni. Nie patrzcie, ile mamy jednostek. Dobra. I ostatnia prowincja. I 100% wojny z Niemcami. Co jest? Dobra, czy ja sobie mogę wszystko? Nie mogę. To w takim razie biorę sobie wasalizację i reparacje wojenne, gdyż zaraz sobie ich zaanektujemy. O, nawet Polska nie wzięła... I takie ładne granice będą, to kozacko. Oj, prawie nie temu wysłałem <laughs> zniewagi. I w tym momencie anektujemy sobie Niemcy i patrzcie na to. To już jest serio potęga. I nawet ładne granice nam się tutaj uformowały, co jak co. Musicie przyznać rację. Ale dobra, mamy jeszcze 5 lat, więc serio jest giga spoko. Ja sobie w sumie tutaj porozwiązuję tą armię, bo będziemy mieli wtedy hajs i będziemy mogli sobie zrobić nową, lepszą armię. Z czego widzę, Czechy wypowiedziały mi wojnę, ale Czechy to takie małe Czechy to mi raczej nic nie zrobią. Co? Ej, Czechy się nie... Ej! Ty, Czechy się nie zgodziły na rozejm. Tak nie może, tak być nie może. Musicie tutaj coś zrobić, Polacy, bo tak nie może być, że Czechy mnie jakieś rozwalą, jakieś no-name mnie. Dobra, zgodzili się. I teraz tak, jest końcówka roku 2023, więc jest dosyć spoko. Szwecja, musisz mi pomóc. Ej, my mamy teraz serio dobre relacje. Dobra, zgodzili się. I teraz tak.
Czy Szwecja chce mamy sojusz ze Szwecją. Tylko oni nie wiem, czy nie będą chcieli Co to jest? Chorwacja? O, nieładnie. Dobra, mamy tutaj Hiszpanię. Tylko czy oni chcą sojusz? Niestety nie chcą, więc możemy sobie się w sumie tutaj uzbroić i im wypowiedzieć wojnę. W sumie, czy coś takiego by mi się przydało? Taki półwysep iberyjski? W sumie ta. Moja myszka jest jakaś inna. I dobra, teraz zapraszam wszystkich do jednej prowincji pod Vichy. Mamy 33 tysiące jednostek. No, niemożliwe, żeby nam się nie udało. Sprawdźmy w sumie, oni są 16. Portugalia była 3. O kurde. I dobra, myślę, że taką armią... A, przejmijmy sobie jeszcze Andorę. Teraz mamy Andorę. I myślę, że taką armią możemy sobie zaatakować Hiszpanię. O, zobaczymy, jak nam pójdzie. Ale czuję, że będę tego żałował. Na razie jest spoko. Może uda się cały Półwysep Iberyjski podbić, kto wie. I dobra, lecimy sobie tutaj po kolei, z czego widzę na razie nie stawiałem oporu. No nawet nie jest aż tak źle, w sensie wiem, że teraz w Madrycie mieli dosyć sporo jednostek, ale jednak to dalej nie jest aż tak dużo, żeby mnie podbić tak całkowicie. Myślałem, że będą mieli więcej. I czuję, że bardzo dobrze przygotowałem się na tą wojnę, bo podbiliśmy Madryt. W ogóle nie wiem jak wy, ale moim zdaniem przydałoby się dodać system kapitulacji, że jak podbijemy sobie stolicę, to państwo kapituluje na przykład. To było w sumie fajne, gdyby coś takiego do Age'a dodali. Dobra, my już tutaj po kolei przejmujemy. Przejęliśmy już prawie wszystko. Mamy już 64% war score'a. Jest dobrze. Dobra, kończymy z nimi. Elo. Dobra, jest wreszcie 100%. Czy mogę wszystko? Mogę wszystko! Dobra, jest już 2025 rok, a my już jesteśmy serio potężni. Podbiliśmy Hiszpanię. Teraz myślę, że przydałby się czas asymilacji. Dobra, boom, boom, asymilujemy wszystko. Już jest połowa 2026. My jeszcze Portugalię musimy podbić, żeby to jakkolwiek fajnie wyglądało. Więc może zamiast asymilacją zajmiemy się może czymś innym. W sensie, o, Rosja. Co tu się w ogóle dzieje? Włochy sobie podbiły Chorwację. No tak, tylko Chorwację. Spróbuję może 200 prowincji zdobyć. Myślę, że jak sobie przejmiemy Portugalię, to to już będzie 200. 7 prowincji nam brakuje, a Portugalia ma ich 14, więc będziemy mieli już 107. A jestem matematykiem, co nie, widzowie? To nie, musicie się zgodzić, jestem gigaczadem. Wow! Ja myślałem, że mnie tyle krajów zaatakowało. Dobra, Stany nas nie lubią, Kanada nas w sumie lubi, ale nie chcemy z nimi sojuszu. No, Szumik widzę, że miło z twojej strony. A, SJ, dobra, wiesz co? Nie, wypowiadam ci wojnę. SJ nie, nie, dobra, nie, nie będę. Dobra, zgodził się. SJ nie będzie tak, musimy poprawić relacje. To poczekajcie chwileczkę, widzowie, zaraz to się zmieni. Poczekajcie. Sobie na szybko poprawię relacje z panem SJ27, bo nie spodobało mi się to, że on mnie nie lubi, więc trzeba sobie z nim tutaj poprawić relacje. No, i to mamy i to się ma rozumieć. I to się ma, stary, rozumieć, no. Dobra, mamy tutaj już jakieś jednostki w sumie, więc możemy sobie zaatakować. Może... Nie, no, skipłem. Misklik. No nie mogę, debil jest ze mnie, serio. O! 8000. Pomoc mi się przyda! Bo oni mi się będą teraz wylewać w Hiszpanię. O, nie, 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 nie. Kolego, tak nie będzie. O, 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 nie! Jeszcze 1000? Dobra, to się uda. Nie, bo oni mi się nie mogą wylać tak przez całe tereny.
I chyba niestety tak jest. Ale, dobra. Nie jest dalej źle, nie jest dalej, jest dobrze. Podbiliśmy wszystko, jeszcze nie. Dobra, jest wszystko. Mamy 2027 rok i to już jest tak naprawdę końcówka naszej gry. Aha, bo to jeszcze jest ten Guernsey, coś takiego, nie wiem, jak to się czyta. To taka wysepka, a bez niej naprawdę by było źle. No i teraz to się podoba. W sumie spieprzę te relacje, ale ostatnia tura... O, jeszcze jedna! Dobra, mamy rok 2028. Dokładnie tyle osiągnęliśmy w ciągu 10 lat. I uwaga, dokładnie tyle mamy prowincji. Myślę, że fajnie wyszło. Co prawda jeszcze nie podbiłem Portugalii do końca, nie. Teraz się dopiero kapłem, ale myślę, że wyszło fajnie. Jeżeli chcecie więcej filmów z Age'a, to zostawcie suba oraz łapkę w górę. A się z wami żegnam. Siemano.